Witam Was, z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na rozpakowanie kolejnego smartfona od Allview. Tym razem będzie to model P6 Energy. I na początek myślę, że dość pozytywna informacja dla Was, ponieważ po zakończonych testach tego urządzenia ten konkretny właśnie egzemplarz będzie przeznaczony dla Was. To znaczy, że zorganizujemy sobie tutaj na kanale konkurs, gdzie właśnie tą nagrodą, tak za pierwsze miejsce oczywiście, będzie ten smartfon. O wszelkich oczywiście informacjach dotyczących konkursu będę Was informował za jakiś czas, ponieważ najpierw oczywiście ten smartfon sam przetestuję. Oczywiście nie bójcie się, on będzie w stanie jak nowym, obiecuję, więc tutaj nie ma jakiegokolwiek ryzyka, jeśli chodzi o to. A myślę, że nagroda będzie jak najbardziej ciekawa w tym konkursie. Tak więc przejdźmy sobie może do samego pudełka. Może sam ten właśnie przyrostek tutaj taki Energy, to oznacza, że w tym smartfonie znajdziemy naprawdę wręcz jak na smartfon gigantyczną baterię, ponieważ tutaj mamy pojemność ogniwa 5000 mAh, tak więc no, trzeba przyznać, że to jest dość dużo. Co z tyłu odnośnie informacji? Oczywiście jest to smartfon Dual SIM. Z tego co widzę, mamy chyba ten sam procesor co w Allview E3 Sign, czyli tutaj mamy ten czterordzeniowy 1,3 GHz, Android 4.4 KitKat i tutaj mamy również kilka informacji odnośnie ekranu. Ekran 5-calowy, rozdzielczość HD z tego co widzę, aparat 8 megapikseli, przednia kamerka 2 megapiksele, 1 GB RAMu oraz 8 GB pamięci wewnętrznej. Tak więc myślę, że możemy przystąpić do rozpakowania. Przesyłka dosłownie przed chwilą była rozpakowywana, tak więc plomby na urządzeniu nie są przecięte. Tak więc w tym momencie to honorowo uczynimy. Tutaj mamy jeszcze drugą. No i dobra, możemy chyba przystępować do samego rozpakowania. No i tak, na początek znajdujemy kartę gwarancyjną, tak więc to odkładamy sobie na bok. No i tutaj pokazuje nam się smartfon. No co warto powiedzieć od razu, ja już to czuję przez folię, no urządzenie niestety przez tą baterię wręcz niebotycznie pojemną i troszeczkę waży i czuć to w dłoni, ale nie jest to, mi się wydaje, aż tak przeszkadzające, tym bardziej, że na pewno tutaj jestem pewien, że wyniki będą te wszystkie właśnie wagowe sprawy tutaj rekompensować, tak więc tak to wygląda. Z tyłu mamy klapkę wykonaną z tworzywa sztucznego, tworzywo sztuczne jest gumowane. No i dookoła ramka wydaje mi się, że również jest z tworzywa sztucznego, natomiast jest w dość taki ciekawy sposób stylizowana, powiedzmy, że na metal.
No i tak, przejdźmy sobie do dalszej części zestawu. Tutaj taka wytłoczka. No i dobra. Co otrzymujemy dalej? Dalej otrzymujemy, myślę, że taki standard od Allview już. Mamy tutaj specjalny kod na antywirus, który wraz z tym egzemplarzem jest dostarczany, tak więc na pewno to dla Was zachowam, żeby ktoś sobie mógł potem skorzystać. I kolejna karta gwarancyjna. Być może jedna jest właśnie podbita ze względu na to, że urządzenie trafi do jednego z Was. Kolejna sprawa to jest kabel micro USB. On jest tutaj w taki sposób zawinięty. Wydaje mi się, że jest całkiem długi, więc myślę, że w spokojny sposób powinien nam tutaj wystarczyć. No i standardowa ładowarka dla Allview, nic specjalnego, tak to właśnie wygląda. No i dalej słuchawki. Słuchawki podejrzewam, że dokanałowe i chyba nie ma niestety wymiennych gumek z tego co widzę, ale w taki to sposób wygląda. Mamy tutaj również taki specjalny przyrząd do przypinania do koszuli, tak więc to też może nam ułatwić użytkowanie. No i tutaj mamy ostatnie rzeczy, czyli papierki. No i co ważne, dostajemy w zestawie screen protector. Dobra, więc myślę, że w samym rozpakowaniu Allview P6 Energy to będzie na tyle. Postaram się dla Was przetestować oczywiście tą baterię, ponieważ myślę, że to jest jeden z tych najważniejszych aspektów, o jaki chodzi tutaj w zasadzie w idei stworzenia tego urządzenia. No i jeszcze raz należy podziękować firmie Allview za to, że właśnie to urządzenie zostało udostępnione i na testy, i właśnie po skończonych testach będę mógł właśnie dzięki ich uprzejmości zorganizować dla Was konkurs, w którym to będzie właśnie do wygrania ten egzemplarz, który widzicie w tym momencie na filmie. I tak jak powiedziałem, o wszelkich informacjach dotyczących konkursu będę jeszcze informował w trakcie testów. Myślę, że zrobię taki właśnie już odcinek, który będzie przedstawiał zasady uczestnictwa oczywiście i jak to wszystko będzie się tam odbywać. I wtedy myślę, że takie 2 tygodnie czasu zrobimy sobie właśnie na to, żebyście mogli wysyłać swoje zgłoszenia. Ja jeszcze pomyślę dokładniej, jak to przygotować dla Was i myślę, że właśnie będziecie zadowoleni, tym bardziej, że nagroda wydaje mi się, że jest całkiem, całkiem ciekawa. Dobra, w rozpakowaniu Allview P6 Energy to jest na tyle. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.